Przedstawiać nie trzeba. Człowieka, dzięki któremu my wszyscy tutaj dzisiaj jesteśmy. Przed Państwem prezes Kongresu Nowej Prawicy Janusz Korwin-Mikke.
Proszę Państwa, mówi się o nas różne rzeczy. Mówi się, że jesteśmy absolutnie radykalni i niezdolni do kompromisu. A przecież to nieprawda. My zawsze jesteśmy zdolni do kompromisu, pod warunkiem, że ten kompromis pójdzie we właściwym kierunku, a nie oddali nas od naszego celu. Proszę bardzo. Mówi się o nas, że my w szambu popieramy, potępiamy wszystko, co się dzieje. Nieprawda. Jak słusznie powiedział nasz kolega przed chwilą, jeżeli Lech Kaczyński, Jarosław Kaczyński znieśli podatek spadkowy, to my bijemy brawo. Jeżeli rząd pana Tuska jako jedyny nie wziął udziału w aferze świńska grypa, bijemy brawo. Prawda? Jeżeli rząd pana Tuska zawetował dalsze rozszerzenia walki z globalnym ociepleniem, bijemy brawo. Jeżeli rząd pana Millera zmniejszył akcyzę na alkohol i zmniejszył CIT, bijemy brawo. Jeżeli rząd pana Belki, naszego wroga przede wszystkim ideowego, ale nie ustąpił i nie podniósł podatków pod naciskiem szefów dwóch największych państw w Unii, czyli Francji i Niemiec, bijemy brawo. My to jesteśmy partia pryncypialna, nas nie interesuje, jakie będą skutki wyborcze. Jesteśmy gotowi mówić prawdę, nawet jeżeli chwilowo na tym tracimy, ale ludzie to pamiętają. I teraz ludzie wiedzą, że my cały czas mówiliśmy to samo. Nie dbając o to, czy statek płynie w tę stronę, czy w tamtą, my mówiliśmy to samo, że trzeba płynąć w tym kierunku, na prawo, ku wolności. I proszę Państwa, doczekałem tych czasów, że idę sobie ulicą, a tu wszyscy rozpromienieni radością, panie prezesie, tym razem się uda, zobaczy pan. Bo teraz jesteśmy rzeczywiście jedyną nadzieją białych, przy czym przez białych rozumiem oczywiście tych, którzy nie są czerwoni, prawda, żeby to jasno powiedzieć. Przecież ja osobiście wiele razy robiłem kompromisy w życiu, jak najbardziej, oczywiście, ale jedno jest pewne. Nie wolno nam odejść od pryncypiów, nie wolno pójść na kompromis, wolno nam powiedzieć, że owszem, boimy się, że wygra czarne, godzimy się na szare, ale nie wolno nam nigdy powiedzieć, że szare jest dobre.
Dobre jest białe. Szare to jest tylko być może smutna konieczność, którą zmienimy. Być może trzeba przyjąć czasowo, ale nie można tego nazwać dobrem. Co to jest dobro, to my wiemy. Nasi przodkowie na własnych plecach wyselekcjonowali zasady, które nami rządziły. Europejskie zasady, polskie zasady, każdy naród miał jakieś swoje zasady. Konkurowały między sobą, biły się między sobą. Jedną z wartości europejskich jest to, że Europa nigdy nie była zjednoczona, że biliśmy się między sobą, panowała wolna konkurencja oparta o gospodarkę, o demografię, o zdolności wojenne. Prawda? Na różnych porach nasze narody ze sobą konkurowały i dzięki temu, że konkurowały, to myśmy opanowali w pewnym momencie cały świat. Bośmy się nie bali konkurować. Myśmy się nie połączyli w jeden kraj. Myśmy konkurowali ze sobą. Bo wolna konkurencja, nieustanna walka. Ja słyszałem takie gadaniny, że najważniejszym celem gospodarki jest bezpieczeństwo. Nie, proszę Państwa. Najważniejszym celem gospodarki jest rozwój, zapewnienie konsumentom tego, co potrzebują, ale to nie przez zapewnienie bezpieczeństwa producentom. Nieprawda. Producent musi się bać. Musi się bać, że zbankrutuje, jak będzie źle pracował. Robotnik musi się bać, że jak będzie źle pracował, to go na zbitą mordę wyrzucą z roboty. Tylko wtedy, jak producenci będą się bali, to 40 milionów Polaków, konsumentów będzie zadowolonych, bo na wyścigi będą dawali im to, co ci ludzie potrzebują. To jest zupełne odwrócenie tego, co wygaduje PO, PiS, którzy nic tylko dbają o ludzi pracy, prawda, i tak dalej. Nieprawda, proszę Państwa. To nie człowiek pracy jest solą naszej ziemi. To jest ten konsument, 40 milionów Polaków, mężczyzn i kobiet, starców i dzieci, ludzi w wieku średnim. Wszyscy ci ludzie są najważniejsi, a nie tylko ci, którzy akurat produkują, ja wiem, telewizory czy zegarki. Nie, proszę Państwa. Pamiętajmy o kobietach. Kobiety są cichymi bohaterkami walki gospodarczej. To one, te kobiety, chodzą od sklepu do sklepu, żeby kupić trochę lepszy i trochę tańszy towar. To ta kobieta jest znacznie ważniejszym elementem życia gospodarczego niż producent zegarków czy producent telewizorów. Bo on wie, jak panuje wolny rynek, to on musi robić to, co konsumenci chcą.
I dlatego właśnie wolny rynek jest tak ważny. Bo często lewica mówi, jak to? To nie człowiek ma rządzić gospodarką, tylko jakiś bezumysłowy rynek? Nieprawda. Jak jest rynek, to właśnie rządzą ludzie. Natomiast jak nie ma rynku, to rządzi jakiś nieludzki mechanizm, jakiś nieludzki urzędnik, który wydaje przepisy, które mu się tam akurat przyśniły w nocy, prawda? I w wyniku tego aparat gospodarczy zaczyna szwankować. Pamiętajmy o tym, że to samo tyczy rodzin. Rodziny mają różne zasady, różnie karmią matki swoje dzieci i mają do tego prawo. Te, które mają dobrą sposób karmienia dzieci, wychowywania dzieci, te rodziny będą rosły. Ale nie może polityk z góry mówić, jak trzeba karmić dzieci. To ma być wolna konkurencja tych rodzin, prawda, tych matek, tych ojców, którzy wychowują swoje dzieci według różnych recept, przekazywanych z pokolenia na pokolenie, recept tworzonych czasami ad hoc, eksperymentujących, ale nie w ten sposób, że jakiś polityk eksperymentuje na wszystkich naszych dzieciach i postanawia wszystkie dzieci uczyć według jednego podręcznika, prawda? To nie o to chodzi. Eksperyment jest robiony codziennie. Codziennie każda rodzina eksperymentuje i te miliony eksperymentów dają potem zbiorowy wynik, optymalizację naszego narodu. To dotyczy moralności. Różni ludzie różnie wychowują te swoje dzieci, różnie się zachowują i znów te rodziny, które mają właściwe postawy moralne, wygrywają i przekazują te cechy naszym pokoleniom. Proszę Państwa, nie chcę mówić długo. Pamiętajmy, nasi przodkowie bardzo ciężko pracowali, żeby nam te wartości przekazać. I przyszli ci panowie z Brukseli, którzy chcą te wartości wyrugować, którzy chcą je zastąpić antywartościami, prawda? Bo oni mają to naukowo obliczone. A my mówimy, że my nie wierzymy w naukowe obliczenia, my wierzymy w fakty, my wierzymy w życie i życie pokazało, które metody są dobre, a które są złe. Bo to o tym trzeba pamiętać, prawda? Już Mickiewicz mówił coś o oku i szkiełku, prawda? I o życiu. Otóż, proszę Państwa, decyduje życie. I wszyscy w całej kulturze europejskiej wierzyli zawsze w empirię. Wierzyli w to, że dowodem słuszności tezy jest praktyka, a nie zgodność z rozmaitymi teoriami mówionymi w Brukseli. Zatem dzisiaj są ludzie, którzy w ogóle nie patrzą na to, co się dzieje w życiu, tylko patrzą na formułki. Prawda? Czy w ambasadach jest co najmniej 50% kobiet i 20% homosów, bo jak nie, to ambasada źle pracuje. To jest takie kryterium, oni nazywają obiektywne.
A my mówimy, że ważne jest subiektywne. Ważne jest to, czy my czujemy, czy to działa, czy nie działa. I wszyscy w całej Europie czują, że to, co robi Unia Europejska, nie działa. Że żyjemy w stadium stagnacji, zastoju. Wszyscy się naokoło rozwijają. Tutaj kolega Woch pokazywał, prawda, że nawet taka wyśmiewana powszechnie Białoruś rozwija się szybciej niż kraje takie jak Polska czy Niemcy, będące pod okupacją Unii Europejskiej. To nie znaczy, że możemy się jeszcze szybciej rozwijać. Na pewno można by jeszcze szybciej. Ale trzeba odrzucić te zasady unijne i wrócić do normalności. Dlaczego ja muszę przeżywać coś takiego, że widzę, że pan Łukaszenka, który w końcu nie jest najlepszym politykiem gospodarczym, ma lepsze wyniki od Polski? Dlaczego ja musiałem dożyć czasów, że musiałem, znaczy nie musiałem, ale doszło do tego, że przemycałem z wolnego świata, czyli z Białorusi, żarówki do Polski. Dlaczego, proszę Państwa, musimy się na co dzień borykać z nonsensami? Ja się borykałem już przez 70 lat za komuny. Nonsensami się wyśmiewało. Proszę Państwa, przyszła rzekomo Nowa Polska, te same nonsensy, te same głupoty, bo nie zmieniono klasy politycznej. Nie zmieniono ludzi, którzy byli wychowywani w tym lewicowym sztafażu, byli wychowywani w tym lewicowym stylu myślenia. Dla nich to, co my mówimy, jest po prostu niezrozumiałe. Oni tego nie rozumieją, zrozumcie, bo bardzo wielu ludzi myśli, że tak złośliwie to odrzucają. Nie. Dla nich to jest intuicyjnie niezrozumiałe. To, co my mówimy, to nie mieści się w ich kanonie. To są jakieś nonsensy, prawda? Nie ma. Gdyby oni mogli zrozumieć chociaż jedno zdanie tego, co my mówimy, to musieliby zanegować cały swój styl myślenia. Oni tego nie zrobią. I my musimy tych ludzi odsunąć od steru władzy, bo nasz statek płynie w złą stronę i katastrofa jest coraz bliżej. Skończmy prostymi słowami. Ustroje padają nie dlatego, że są okrutne, złe i niesprawiedliwe, tylko dlatego, że bankrutują. Wszystkie kraje Unii Europejskiej, wszystkie, nie wiem, Stany Zjednoczone, wszystkie niegdyś dumne, dumne państwa, ich fundusze emerytalne są bankrutami. W normalnym kraju wszystkimi zająłby się syndyk masy upadłości. To, że jeszcze trwa, to tylko dlatego, że jeszcze Arabowie nie są dość mocni, Chińczycy nie są dość blisko, żeby ten cały majątek przejąć. Tylko dlatego to jeszcze trwa.
I my musimy powiedzieć jasno. Polska, żeby ocaleć, musi się wyrwać z tego zaklętego kręgu lewicowego myślenia. Bo jeżeli nie, no to przyjdą Chińczycy nas wykupią, albo Arabowie nas zaleją, prawda? I zaprowadzą jakieś porządki. No. Natomiast my odpowiadamy krótko. My wiemy, jakie porządki powinny panować w Polsce. Takie, jakie były wtedy, kiedy byliśmy potęgą. Takie, jakie były wtedy, kiedy Europa była potęgą światową. Takie wartości musimy przywrócić. To nie jest żadna rewelacja. Żadna rewelacja. To jest po prostu powrót do normalności. Oni mówią, co, no to żyjecie w XIX wieku? No, możliwe, ale wtedy Europa rządziła światem. Historia kołem się toczy. Zacząłem od powiedzenia, że prawica była skazana na niebyt, a w tej chwili historia kołem się toczy i prawica pomalutku, pomalutku wychodzi teraz na górę i proszę Państwa, jak mówił wybitny, wybitny socjalista, będzie jeszcze słoneczko i na naszej ulicy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jak widzicie, na naszych listach wyborczych nie ma osób przypadkowych. I nie wierzcie w to, jak słyszycie opinię, że Kongres Nowej Prawicy, partia uniosceptyczna startuje w wyborach, bo robi sobie z tego jaja. Nie, proszę Państwa, my do tej sprawy podchodzimy bardzo poważnie. Jaja to sobie z nas wszystkich robią partie, które na swoje listy wciągają celebrytów, sportowców, ludzi o jakiejś nieokreślonej tożsamości, ludzi, którzy tak naprawdę nie mają nic do powiedzenia. My tego nie robimy nie dlatego, że my ich nie tolerujemy. My tego nie robimy dlatego, że to jest zbyt poważna sprawa i ci ludzie po prostu nie mają nic do wniesienia w tych wyborach. Dlatego dzisiaj mieliście Państwo okazję poznać tylko fragment naszej drużyny. Mamy oczywiście listy zarejestrowane w całym kraju i gdybyśmy tutaj dzisiaj wszystkich kandydatów zaprosili, każdy z nich miałby coś do powiedzenia, natomiast my siedzielibyśmy tutaj ze 2 dni. Dziękujemy Państwu bardzo za przybycie. Pamiętajcie, że 25 maja Nowa Prawica wchodzi do Europarlamentu. Dziękujemy.